Jesteśmy w opuszczonym domu.
Ja pierdzielę. Stój zaraz.
Nie no, ale zobacz, kable są wyrwane ze ścian.
No.
I to nawet jest ten.
Jest Jezu.
Ale tam są normalnie pudła, wszystko porozrzucone.
Tak.
A to jest nawet jakiś ten.
No. Dawaj, chodź tu. Masakra.
Ale nie jest tu tak strasznie, jak myślałem.
No. Chodź tu.
W sensie jest strasznie, ale dla Zary.
Tu chodź. Dawaj, szybko idziemy. Dawaj. Stój.
Co, idziemy już?
No idziemy.
Na dół? Ale tam jeszcze było inne pomieszczenie na dole. Zejdziemy tam. A tu to są... A, te są drzwi wejściowe.
Aha.
Otworzyć?
Otwórz. Ale nie otworzy, bo jest tu, zobacz. O.
A, no rzeczywiście.
Idziemy na dół.
Tam.
Ale no, tu też drzwi są jakieś.
No, ale zamknięte widać.
Chodź, chodź. Dawaj. Dawaj. Zara.
Tu! Chodź, Zara! Czy jak my się miniemy?
Idź pierwszy.
Czy...
Tu chodź.
No dobra, miniemy się.
Co ty robisz? Stój!
Żeby Zara się tak bała, to jeszcze nie wiem.
Gdzie ty się... A, tu się.
W sensie też może dlatego, że jest... No, dziewczynką, nie?
No, no, to jest kurwa taki...
A może Olek nie chciał z nami iść po prostu, bo się srał.
No. Co robisz, no kurwa? Uspokój się. Tędy wyjdziemy? Wyjdziemy. Idziemy tędy.
No, bo tam jest brama.
Ale zgaś latarkę. Trzymaj.